Zapraszam na ostatnią giełdę motocyklową w tym roku, 16 listopada we Wrocławiu, od rannych godzin przy ulicy Giełdowej, słuchajcie, Oldtimer Bazar, pokazy motocykli, giełda, starocie, motocykle i cała masa różnych atrakcji dla fanów właśnie starej motoryzacji. Jeżeli szukacie coś do swoich motocykli, to ta giełda jest dla Ciebie. Ja mam dla Was 10 zaproszeń na ten bazar. Parking jest bezpłatny, a tutaj bilety normalnie kosztują 30 zł, a wygrany wchodzi za free przez główną bramę. Czekam na Wasze komentarze. Jutro będzie rozwiązanie, także skomentuj Bazar Wrocław może na przykład, albo Wrocław. I wszystkie te komentarze na YouTubie i na Facebooku będą właśnie będę wybierał. Napiszcie może, co szukacie, czego poszukujecie. I mam nadzieję, że się zobaczymy. My będziemy, Łysy będzie z naszym stoiskiem. Także mam nadzieję, do zobaczyska. Przypominam, Oldtimer Bazar w tą niedzielę o godzinie 16. Widzimy się przy ulicy Giełdowej, boczna Karmelkowej. Cześć!